Aby od samego początku Was zaciekawić, powiem, że jadę w tym momencie samochodem za milion złotych, a zmierzam do apartamentu za trzy miliony. Jednakże oficjalnie milionerem będę dopiero za miesiąc i za miesiąc Wam o tym opowiem. Opowiem Wam również dzisiaj, jak wyglądała moja życiowa droga do miejsca, w którym jestem. Była to droga przez depresję, długi, siedem razy porażka, później metamorfoza, która zmieniła wszystko. Zapraszam. Mam do Ciebie jeszcze prośbę. Zostaw subskrypcję, kliknij ten dzwoneczek, bo pomożesz mi dzięki temu w rozwoju kanału. Dziękuję. A teraz zapraszam Was do sali bilardowej, która tymczasowo pełni funkcję studia, a wszystko znajduje się w kompleksie, w którym mieszkamy. Zapraszam. Witam Was wszystkich. Dzisiaj zacznę od tego, że włączę sobie stoper i będę go tutaj obserwował, dlatego że wczoraj próbowaliśmy nagrywać i wyszło mi trzy razy po trzydzieści minut, potem odsłuchuję i myślę sobie, no nie, jak będę Was wprowadzał takie szczegóły i takie zakamarki, to wyłączycie to po <laughs> naprawdę paru minutach. E, tak myślę. Dobrze, moi drodzy, e, zacznę od tego, że e, milion czterysta złotych, e, taki, taka kwota to był mój dług przed moją upadłością gospodarczą, później konsumencką. Depresja, sto dwadzieścia sześć kilo wagi, do tego brak miłości do samego siebie. I tutaj taka mała dygresja. Dzisiaj jak dzwonią do mnie, może nie dzwonią, jak piszą do mnie na Instagramie, na Facebooku znajomi z dawnych lat, to każdy gratuluje, mówi: wow, Mateusz, jaki sukces, jak twoje życie dzisiaj pięknie wygląda, no niesamowite, że do tego doszedłeś i tak dalej, i tak dalej. Ale ostatnia wiadomość od mojego znajomego mnie mm, spowodowała u mnie dosyć mocną refleksję, a brzmiało to mniej więcej tak. Mateusz, ja pracuję z żoną od rana do wieczora, pracujemy pięć dni w tygodniu, spłacamy kredyt za mieszkanie, kredyt za samochód, raz w roku możemy wyjechać na wakacje. Nasze życie nie ma sensu, albo straciliśmy ten sens, tak naprawdę tylko praca, dzieci, dom i nic więcej. I ta refleksja polegała na tym, że zapytałem go, napisz, napisałem do niego: Piotr, a czy doceniasz to, co masz? A on napisał mi, to znaczy, czy doceniasz to, że masz ten dom, że masz zdrowe dzieci, że masz żonę, że macie możliwość do tej pracy pojechać? On napisał nie, a co w tym do doceniania? I pomyślałem sobie w tamtym momencie, że jeżeli nie ma wdzięczności za dzień, za to, jak jest tu i teraz, za to, że jesteśmy zdrowi, a ja parę dni temu nie mogłem wręcz wstać z łóżka przez dosłownie pryszcza, który był w tym <laughs> miejscu, w który tak zwanym trójkącie śmierci, ból głowy, brak chęci do życia i to był moment, w którym sobie przypomniałem właśnie o Piotrku i o tej sytuacji.
No i wracając do tego, on nie czuje wdzięczności, on nie czuje radości, bo on ogląda Instagrama i widzi, jakie że ludzie mają wyjazdy cały czas, że ludzie podróżują, jeżdżą super samochodami, że ja to w ogóle tak pięknie żyję. A ja go zapytałem, Piotr, czy wiesz, jaką za to płacę cenę? Bo to wygląda pięknie na Instagramie, to wygląda super, ten początek, tak, kasa, ale ja za to zapłaciłem cenę. I teraz chcę wam opowiedzieć najpierw pokrótce o tej drodze, żeby zobrazować wam, że wszystko, co dzieje się w życiu, dzieje się po coś. Nie ma w życiu przypadków. Dobra, trzy minuty, więc jest bardzo dobrze. Prowadziłem firmę transportową, doszedłem do pewnej skali, zajmowałem się handlem samochodu, handlem samochodami w tym czasie, miałem lawetę, co tam jeszcze robiłem? Taksówki, Ubery, wypożyczalnia samochodów, meleksy na Helu, czyli trochę biznesów w życiu miałem. Ten największy doprowadził mnie do bankructwa. Jak z dnia na dzień nie wypłacono, z dnia na dzień dostałem informację, że nie wypłacą pieniędzy, a w transporcie termin płatności to jest sześćdziesiąt dni. Nie wypłacą pieniędzy, to w tym momencie oczywiście ja, człowiek, który w tamtym momencie bardzo mocno ufał ludziom, zresztą cały czas ufam ludziom, chociaż <sighs> to jest też <laughs> temat na osobny odcinek. W tamtym momencie jeszcze bazując na zaufaniu jeździłem dwa tygodnie, czyli te samochody jeździły dwa tygodnie, musiałem włożyć na leasing, na pracowników, na paliwo, na koszty działalności tak naprawdę i dowiaduję się, że nie wypłacą mi pieniędzy, a mój stan konta już się wyzerował. I nagle z osoby, która zarabiała dwadzieścia trzydzieści tysięcy złotych miesięcznie, mając dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa lata, dwadzieścia trzy, bo to się działo na przełomie trzynastego i czternastego, yy, nagle nie mam kasy. Nagle muszę pójść do banku, żeby wziąć kredyt, aby zapłacić wynagrodzenia ludziom, spłacić takie długi, no bo to jest jednak w mojej ocenie dług u człowieka, a dług, znaczy dług, pieniądze, które mu wisisz człowiekowi, a pieniądze, które wisisz w banku, to jednak zawsze bym wybrał spłatę osobie, a z bankiem zawsze można się dogadać. Ja tego nie wiedziałem w tamtej sytuacji. No i wyobraźcie sobie, że zostaję nagle z kredytem dosyć dużym, pomijając to, że miałem leasingi, no bo wiadomo, każdy samochód był finansowany w transporcie leasingiem, e, jakiś tam kredyt obrotowy. No i wyobraźcie sobie, że nagle nie ma tych pieniędzy i nagle kończy się moje życie. Nagle ja nie mam energii na nic, nagle znowuż jeden, drugi, trzeci, czwarty dzień piłem alkohol, jakoś myślałem, to będzie, w końcu zapłacą. No i mija miesiąc, nie zapłacono, samochody stały, leasingi już wysyłały ponowne wezwania do zapłaty, urząd skarbowy niezapłacony. No i mijają dwa miesiące, ja wtedy napożyczałem pieniądze, żeby funkcjonować. Mijają dwa miesiące i pierwsze zajęcie, trzy miesiące, no już pomijając, pierwsze zajęcie z urzędu skarbowego. Później zajęcie z zusu.
Później leasingi powypowiadały, powypowiadały mi umowy. I mija czas, gdzie ja czuję się, że jestem nikim. Nie mam pieniędzy, tracę znajomych. Znajomych, w cudzysłowie. Zostaję sam. Naprawdę był bardzo ciężki czas. To był chyba taki moment, gdzie pierwszy raz e, samemu płakałem mm, i te emocje wtedy z siebie wyrzuciłem, było mi łatwiej. Jednakże zaczęła się moja depresja. Dodam też, że do tego momentu w swoim życiu <laughs> ja uważałem, że depresja to jest, wiecie, jakieś pierdolenie, to jest wymówka osób, którym nie chce się wziąć e, życia w swoje ręce, którym nie chce się pracować, działać, tylko mają <laughs> depresję.
Postaw pomnik u nas w ogródku, kurwa, tej depresji.
Ale depresja to jest e, choroba umysłu, emocji, to jest e, brak sensu do życia, brak nastawienia, brak pozytyw... jak można mieć pozytywne nastawienie z drugiej strony, jak nie ma się kasy na funkcjonowanie, jak trzeba pożyczać pieniądze od rodziców, e, którzy pracują na etacie, zarabiali parokrotnie mniej niż ja w tamtym czasie. Tak naprawdę w tamtym czasie swojego życia poznałem, czym jest brak chęci do życia, brak chęci, aby wstać z łóżka, brak chęci, aby wziąć prysznic i trzy dni leżysz w łóżku, nie wstajesz z tego łóżka, po prostu masz wyłączony telefon, jak słyszysz dzwonek do drzwi, to po prostu wychodzisz, trzęsiesz się, nie wiesz, co się dzieje. Bardzo ciężki czas w moim życiu. Dzisiaj z perspektywy tego czasu mogę powiedzieć, że była to najbardziej wartościowa lekcja. Zaliczyłem upadłość konsumencką, gospodarczą. Potem przez kolejne cztery lata jeszcze spłacałem długi, które pod tą upadłość nie wszedł, pod, które pod, nie zaliczyły się pod tą upadłość. Spłacałem przez kolejne cztery lata. I w moim życiu była taka sinusoida cały czas. I wyobraźcie sobie, że tak w ogóle wchodząc w inny wątek teraz, wyobraźcie sobie, że w marcu dwudziestego trzeciego rusza Nord. Pierwsze siedem miesięcy naprawdę bardzo dużo spinania, dokładania, ogarniania pieniędzy do firmy, żeby to funkcjonowało, żeby to mogło pójść. I nagle już wrzesień, październik, wszystko się dobrze kręci, te pieniądze już, firma już pracuje, już wszystko idzie w bardzo dobrą stronę. I wyobraźcie sobie, że znowu ja odczuwam brak chęci, brak sensu. Mając już kasę, mając naprawdę mocną płynność finansową, mając wokół siebie cudownych ludzi, ja odczuwam brak sensu, nie chce mi się wstawać z łóżka. Mówię, co się dzieje? I oczywiście bardzo mocna praca z psychoterapeutą. I doszedłem do takiego bardzo ważnego wniosku, gdzie Wszystko, co dzieje się w dorosłym życiu, to wszystko bardzo mocno wynika z tego, jak było w domu. Ja mam oczywiście cudownych rodziców, cudownego ojca. W tamtym czasie mojej młodości jednak on również miał swoje emocje, może z nie wszystkimi sobie radził i potrafił te emocje z siebie wyrzucić. I to wyrzucanie emocji powodowało u mnie taki stan, że jednego dnia było dobrze, drugiego z drobnej rzeczy wyszły te większe rzeczy, powiedzmy jakieś wypominanie większych rzeczy. No i wyobraźcie sobie, że czułem, że miałem w domu taką sinusoidę i ta sinusoida jeden do jeden, do jeden przełożyła się na moje dorosłe życie, czyli ja doszedłem do jakiegoś pułapu w swoim życiu, powiedzmy finansowego, i później robiłem podświadomie wszystko, czyli powiedzmy alkohol, zabawa, odpuszczanie tej pracy. Doszedłem do momentu, żeby coś się popsuło, abym znowu jak budowniczy pięknie budował. I to trwało parę razy. Ja parę biznesów położyłem i nie mogę tutaj powiedzieć, że te biznesy były złe, bo może no, transport nie był tak rozwojowy, nie mogłem współpracować z tak cudownymi ludźmi jak dzisiaj i tam było tylko zarabianie pieniędzy. Cieszę się, że w tym, tym transporcie nie jestem, ale gdybym powiedzmy inaczej zarządzał pieniędzmi, gdybym nie żył ponad stan, nie miał tylu samochodów, tak się nie bawił, to w tym momencie, kiedy mi nie wypłacono, miałbym możliwość, żeby połowę samochodów przenieść do innej spedycji, funkcjonować, jakbym to przetrwał. Tak samo w biznesie taksówkarskim, tak samo z Meleksami, no miałem Meleksa, potem dwa Meleksy i byłem na Helu, Meleksy zarabiały powiedzmy w dwa tysiące szesnastym albo siedemnastym roku, powiedzmy z dniówka na poziomie dwóch, dwóch i pół tysięcy, dwa, dwa i pół tysiąca złotych, taka dniówka na czysto. No i co robiłem? Bawiłem się na Helu, <laughs> bawiłem się w Trójmieście i okej, można teraz powiedzieć, że każdy ma w swoim życiu taki czas na zabawę. Patrzę, ile mi tutaj zajęło. Oj, wyłączył mi się stoper. dziesięć minut, dobra. E, no i właśnie to, to, co mówiłem wczoraj, że dziesięć minut, a ja jeszcze nawet nie powiedziałem tych najważniejszych kwestii, które chciałem. Nie tnę, Paweł, dzisiaj lecę, <laughs> dzisiaj lecę bez żadnego cięcia. E, no i teraz e, zobaczcie, ta sinusoida życiowa, która wynika z domu, doprowadziła, że każdy biznes w jakiś sposób położyłem, ale zawsze jedna bardzo ważna, ważna rzecz. Ja zawsze wiedziałem, ale nie potrafiłem tego świadomie określić, co chcę, po co to chcę i byłem w stanie zapłacić za to cenę. Moi drodzy, dla przykładu, jeśli twoim co jest schudnąć dwadzieścia kilo, po co? Będę się lepiej czuł. Cena. siedem dni w tygodniu trening, e, rygorystyczna dieta, może gorszy sen w tym czasie. Mm.
Cena, myślisz sobie, w sumie się już dobrze czuję, w sumie jest okej. Ale teraz jak to odwrócisz trochę i co dalej? Chcę schudnąć dwadzieścia kilo. Po co? Bo będę mógł zmienić swoje życie. Zmieszczę się w strój aktora i spełnię swoje marzenie o występie w filmie. Zyskam sławę, będę popularny i będę dzięki temu zarabiał pieniądze. Cena. siedem dni w tygodniu trening, rygorystyczna dieta, mało snu. Jak za darmo, wchodzę w to. Widzicie różnicę? Mocne po co? Po co to chcę i czy jestem w stanie zapłacić cenę? Ja w swoim życiu płaciłem cenę za swoje sukcesy i płaciłem cenę za swoje złe decyzje i porażki, które były w tym czasie. Idąc dalej, depresja i moment w życiu, którym człowiek nie chce funkcjonować, nie chce wstać z łóżka, później dzieją się rzeczy, że znalazłem sens. Co było tym sensem? Wizja, możliwość wyjścia z długów, możliwość upadłości, umorzenia części tych długów e, i życia normalnego, a nie spłacania do końca życia tak, tak tej kwoty, bo tak wtedy myślałem. No i zobaczcie, co się od razu wydarzyło. Ten mental podniósł się, ja już miałem życie, ja już miałem chęci na działanie, poznałem kobietę. I bardzo mocno na przełomie czternastego piętnastego roku życia, na przełomie czternastego piętnastego roku życia, nie, na przełomie dwa tysiące czternastego a piętnastego roku, czyli jak miałem dwadzieścia cztery dwadzieścia pięć lat, wizualizowałem sobie bardzo mocno to, że chcę mieć rodzinę, że chcę mieć dziecko. No i poznałem kobietę. Po czterech miesiącach um, dowiedziałem się, że będę ojcem. Później urodziła się moja córka. E, I żyłem rodzinnie dwa lata, aczkolwiek nie kochając siebie, ważąc dalej sto dwadzieścia sześć kilo, dalej żyjąc tą sinusoidą, czyli coś wyjdzie, coś nie wyjdzie. Moje emocje bardzo często eskalowały. E, czyli tak naprawdę e, trochę robiłem tak jak mój tata, tak mój tato, aczkolwiek e, no nie chciałem się tak zachowywać, a to robiłem jeden do jeden. No i wyobraźcie sobie, że w tamtym czasie dostałem najważniejszy bodziec w swoim życiu, najważniejszą lekcję. Moja partnerka zrobiła coś, co spowodowało, że ta rodzina po prostu się mogła rozpaść z dnia na dzień. To była zdrada. Aczkolwiek zawsze to z czegoś wynika, dlatego że ja wiem, że to jest bardzo ciężki temat, teraz się przed wami bardzo mocno otwieram. Ja jestem dzisiaj za to jej wdzięczny, bo jeżeli jesteś w nieszczęśliwym związku, nie potrafisz tego przerwać, bo jest rodzina, nie jesteś sam z sobą szczęśliwy, druga osoba nie daje ci żadnej miłości, nie daje ci wsparcia, a ty do tego jeszcze wyglądasz, bo ta osoba wygląda, no umówmy się, no sto dwadzieścia sześć kilo wagi, tak jak na tym zdjęciu teraz widzicie, to nie jest raczej um, ciacho, <laughs> że tak to określę.
I co zrobiłem? Jak był ten bodziec, tam już nie było kolejnego dnia alkoholu. Tam było od tego momentu, kolejnego dnia o godzinie siódmej byłem na treningu i od tego momentu do dnia dzisiejszego codziennie, no teraz troszeczkę rzadziej, ale przez powiedzmy sześć siedem lat codziennie regularny trening. Czy to cardio, czy to spacer, czy to trening na, na siłowni. E, rygor, może nie rygorystyczna dieta, ale przez pierwsze trzy lata dieta tłuszczowa, czyli wyrzuciłem węglowodany, zjechałem ze stu dwudziestu sześciu na osiemdziesiąt sześć kilo, zacząłem się lepiej czuć, zacząłem być pewny siebie i doszedł moment, gdzie ja zacząłem siebie kochać, bo zaczęły pojawiać się inni ludzie w moim życiu, bo ja sam, jeżeli poczułem tutaj szczęście, poczułem tutaj radość, to inne osoby, i zacząłem przyciągać takie osoby, jakie były podobne do mnie z tamtego okresu. Dodam, że w tym okresie, gdzie powiedziałem, że miałem znajomych, to właśnie złe osoby były w moim życiu, dlatego że ja sam wewnątrz byłem chyba złym człowiekiem, nie byłem takim, taką osobą, jaką jestem dzisiaj. I wyobraźcie sobie, że taki czas, taki czas, gdzie robisz, widzisz swój progres, widzisz zmianę mentalu. Zacząłem wtedy się bardzo mocno rozwijać. To już nie były puste frazesy, że rozwój jest ważny. Zyskiwałem nowe umiejętności, czytałem książki. To właśnie wtedy był moment, gdzie te taksówki zaczęły mi lepiej iść, zacząłem się tym, w tym temacie trochę rozwijać, zacząłem poznawać ludzi, zacząłem lepiej zarabiać. I to się przełożyło na tak piękną energię życiową, że później podziały się już wszystkie rzeczy, które doprowadziły mnie do miejsca, w którym jestem dzisiaj. Czyli poznałem branżę na imprezie urodzinowej mojej trzydziestce, zorganizowanej notabene u Kamili, która dzisiaj z nami współpracuje. Poznałem Malwinę, moją przyszłą żonę, i wyobraźcie sobie, że ona pokazała mi branżę, ja w to nie uwierzyłem oczywiście. Po trzech miesiącach, widząc, że mój brat skorzystał z tej oferty, tak to nazwijmy, zaczął zarabiać pieniądze. Ja poszedłem i wykorzystałem cały swój bagaż doświadczeń, czyli to, żeby dalej dbać o tą energię życiową, czyli trening, regularna, systematyczna dieta. Nie może być dieta regularna. Chodzi o to, że posiłki... Mm, Dobra, to jest, wszedłem teraz w kolejny wątek. E, źle to nazywam. Nie chodzi o regularność diety, tylko o to, że to była mm, powiedzmy osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent jedzenia było czyste, a dziesięć procent cheat meale dla głowy, one są też ważne. E, suplementacja, e, bardzo mocna dbałość o sen, regularne badania, kontrola tego wszystkiego. E, I to pozwoliło na to, że wszedłem w branżę, zacząłem tą energię wykorzystywać na pracę, bo znowu wiedziałem, co chcę, wiedziałem, po co chcę, a ceną to był właśnie ten door to door, o którym mówiłem w poprzednim odcinku. No i od razu możliwość rozwoju. Widziałem, że Te wszystkie doświadczenia, które były wcześniej, czyli ta firma, która mi nie wyszła, te biznesy, które mi nie wyszły, jestem dzisiaj w biznesie, gdzie poniekąd jestem przedsiębiorcą, ale mam biznes w biznesie. Czyli nie muszę mieć na sobie tych wszystkich te, te, tematów księgowych, nie muszę mieć na sobie tego <laughs> całego, wiecie, bagażu, jaki mają przedsiębiorcy, tylko robię sprzedaż, zarabiam pieniądze, dzięki temu się rozwijam. I po tylu latach, po tylu latach, gdzie zawsze wiedziałem, że ja chcę w życiu zarabiać dobre pieniądze, chcę godnie żyć, że jestem osobą, która może w życiu zrobić coś więcej i ja w to wierzyłem. A w momencie, w którym nie wierzyłem w siebie i powiedziałem, że nie dam rady sobie z tym, że ja nie mogę zarabiać większych pieniędzy, że się do tego nie nadaję, też niestety miałem rację, bo tak działa nasz umysł. Tak działa nasz umysł. Jak powiesz sobie, że tego nie zrobisz, to masz rację. Jak powiesz sobie, że to zrobisz, że ogarniesz, to również masz rację. Chciałbym, żeby z tego dzisiaj wybrzmiało, że jesteśmy sumą naszych doświadczeń. Każde doświadczenie, każde doświadczenie, z każdego można wyciągnąć plusy i jest ważne po to, abyśmy później mogli być lepszą wersją siebie. Każda relacja na naszej drodze, czy jest to przyjaźń, czy jest to miłość, każda relacja coś do naszego życia wniosła, coś nam dała. Za każdą relację możemy być wdzięczni. Ja to dzisiaj rozumiem. Ja już dzisiaj nie mam sinusoidy życiowej, dlatego że to są tematy, które przepracowałem, świadomie do tego podszedłem. Świadomie uzdrowiłem w sobie relację z moim ojcem, e, ulecz- wyleczyłem to i dzisiaj już nie ma powtarzania tych błędów, które były. Ja dzisiaj wiem, że idę do góry, mimo że każdego dnia również walczę z sobą. Również mam problem z tym, żeby czasami się zmotywować na ten trening. Teraz miałem taki czas. Teraz oczywiście wam sprzedam wymówkę. Od paru miesięcy po prostu nawarstwiły się pewne rzeczy. Jest tego dużo, jest dużo tematów bieżących, dużo tematów, które nie lubię robić, ale je trzeba robić, będąc przedsiębiorcą. I wyobraźcie sobie, że zaniedbałem trening i to jest oczywiście wymówka, bo można wstać szybciej, można się wyspać, można o tą higienę życia dbać i ja widzę, jak to się przełożyło na dzień dzisiejszy. Parę dni temu miałem mocny stan zapalny, okazuje się, że mój organizm jest osłabiony, mam słabszą odporność, przez co złapałem infekcję. Wcześniej nie miałem żadnych infekcji, przez siedem lat nie miałem ani nawet przeziębienia, żadnej choroby, nic, moi drodzy. Jeżeli chcemy osiągać w życiu wielkie rzeczy, i dla kogoś mogą, mo, nie wiem, moje wielkie rzeczy mogą być inne niż twoje wielkie rzeczy, ale jeżeli chcesz w życiu zrobić coś więcej, to zawsze będę powtarzał, że pierwsza rzecz to jest dbałość o samego siebie, nie tylko o wygląd, nie tylko o zdrowie, ale co równie ważne, o mental i o to, żeby zawsze kochać siebie, szanować siebie, przepracowywać te rzeczy, które czujesz, że są do przepracowania, spojrzeć, ile w tobie jest ojca, ile w tobie jest matki, ile tych tematów chcesz przerobić, jak twoja przeszłość wpłynęła, ta z dzieciństwa, na to, jakim jesteś człowiekiem dzisiaj. Jak to wszystko przerobiłem, jak podchodzę do tego świadomie, to dzisiaj nie poznaję swojego życia. Ja nie, nie, jakby nawet wcześniej nie uwierzyłbym, że mentalnie można przejść taki poziom, że można wierzyć w takie rzeczy, jakie wierzę dzisiaj. I też bardzo ważna rzecz, jeszcze, która jest do dodania ode mnie. Jeśli masz dzisiaj w swoim środowisku osoby, które w ciebie nie wierzą, osoby, dla których twoje ambicje, twoje plany są chore, wybujałe. Dla przykładu powiem ci krótką historię. Jak wprowadziłem się po roku, roku i trzech miesiącach, roku i pięciu miesiącach w branży, wprowadziłem się do wymarzonego mieszkania na gdańskim garnizonie, gdzie tam miałem wszystko pod nosem. E, miałem jeszcze parę osób ze swojego, nazwijmy to, wcześniejszego życia przed branżą e, i miałem tam wypisane cele miesięczne, czyli tam zarobki na poziomie sto tysięcy, dwieście tysięcy, sprzedaż taka i taka. I wchodzi mój kolega i mówi: Mateusz, ty już odpływasz, ty już tam oni ciebie, z ciebie zrobili jakiegoś psychola. A ja potem sobie myślę, ale jak kurwa psychola? Przecież to są moje marzenia, ja te marzenia zamieniłem w cele. Ja wiem, co ja chcę zrobić z tymi kwotami, ja wiem, co chcę w życiu osiągnąć. Czekajcie, sprawdzam jak dwadzieścia jeden minut, już kończę pomału. Ja wiem, co chcę w życiu osiągnąć, wiem, do czego chcę, do czego zmierzam i to były moje cele. Ja nigdy się nie będę śmiał z czyichś ambicji, z czyjegoś nastawienia, bo to jest jego. Nigdy nie mierz, nigdy nie wkładajcie do klatki swoich marzeń. Ja już z tymi osobami nie mam żadnego kontaktu. Składasz się z pięciu twoich najbliższych osób. Jeżeli masz w swoim środowisku takie osoby, masz w środowisku osoby, którym nic się nie podoba, który, którzy są maruderami, to nie trzymaj z nimi relacji, bo to ci nic w życiu nie wniesie, to ci, to ci nic nie da. I ja w tamtym czasie, jak yy, miałem te cele rozpisane, dalej zresztą mam, to się wszystko zadziało. Ja to wszystko zrealizowałem. I tak jak powiedziałem, że dzisiaj nie poznaję swojego życia, bo dzisiaj patrzę już na zupełnie inne rzeczy, na zupełnie jeszcze wyższe kwoty, bo ja wiem, co chcę zrobić w życiu. Tylko już dzisiaj też nie chodzi tylko o pieniądze, bo e, dzisiaj ogromną satysfakcję sprawia mi to, że mogę wnieść komuś jakąś wartość w życie i ta osoba potem to oddaje. To jest, to jest nie do opisania, bo pieniądze, one już są. Do tego już doszedłem. Ale żebyście wiedzieli, że sukces to jest, za tym zawsze stoi cena. Za tym zawsze stoi jakieś poświęcenie. E, tutaj znowu krótka historia. E, jak powstawał Nord, e, trzeba było odsunąć swoje plany, marzenia o budowie domu. Ja w tym czasie mieszkałem u Malwiny na siedemdziesięciu metrach. To może nie jest mało, ale wiecie, no ja mam dużo rzeczy. Tam mieszkaliśmy w osied- na osiedlu, z którego ja się wyniosłem właśnie na ten garnizon wspomniany. No i wyobraźcie sobie, że Wyobraźcie sobie, że było mi, oczywiście to była decyzja podjęta z serca, bo chciałem być przy niej, chciałem być z nią i ta przeprowadzka do niej była prostsza niż przeprowadzka jej do mnie z kotami i, i, i z córką i tak dalej, także to nie było takie, nie byłoby to takie łatwe, ale mimo wszystko mm, byłem znowu w miejscu, z którego gdzieś tam się przeprowadzałem. To było poświęcenie, to było wyrzeczenie, ale gdyby nie ten mocno postawiony i wysoko cel, gdyby nie wiara w ten cel, gdyby nie myślenie i wizualizacja o tym celu, to bym tego nie przetrwał i dzisiaj bym nie był w tym miejscu, w którym jestem. Moi drodzy, tak jak powiedziałem wcześniej, marzenia są po to, aby je realizować. Jeżeli śnisz o czymś i tylko zostaje to na jawie, to nie jesteś w stanie tego zrealizować. Chciałbym, żebyście w pierwszej kolejności, jeżeli już wiecie, co chcecie robić, wiecie, po co to chcecie robić, jesteście w stanie zapłacić cenę, a żeby osiągać wielkie rzeczy, trzeba się rozwijać, trzeba iść do przodu, bo na, jedno, na jednorazowo zatankowanym paliwie nie dojedziesz z Gdańska do Barcelony, musisz się tankować. Tak samo z zarobkami. No nie zarobisz od razu sto tysięcy, musisz nabywać pewne umiejętności, musisz się rozwijać, żeby do tych pieniędzy, do tych pieniędzy dojść. Jednakże ta wiara w siebie i wdzięczność każdego dnia za to, jak masz tu i teraz, za to, że masz ten dom, a wracając do historii mojego znajomego z dawnych lat Piotra, e, ma dom, ma rodzinę e, i napisał mi, że kocha swoją żonę, że jest im dobrze, ale nie widzi tego sensu, to on jest w pięknym etapie swojego życia. Ale nawet jeśli masz milion złotych długu, to również jesteś w stanie z tego wyjść. Jesteś w stanie to zmienić. A on, mam nadzieję, że po tej rozmowie odzyska tą wiarę w to, że może zrobić w życiu coś więcej, będzie miał wdzięczność za to, co ma, że patrzy na swoje zdrowe dzieci, patrzy na swoją żonę, jest w swoim domu. I co z tego, że w kredycie? I co z tego, że on, jego ceną jest to, że pracuje od poniedziałku do piątku. Jeśli dla niego ta praca już nie daje mu satysfakcji, to jedyną pewną w życiu jest zmiana. Powiedziałem, zmień to, ale ja się boję. No właśnie, więc przełam ten strach. Zaryzykuj, uwierz w siebie. Uwierz w siebie, że dasz radę i to zrobisz. Jeśli tego nie chcesz robić, to czuj wdzięczność za to, co masz. Zmiana nastawienia, zmiana myślenia totalnie potrafi zmienić życie. Myśli kreują twoją rzeczywistość. Uważaj na to, co myślisz. Staraj się myśleć pozytywnie. Wiem, że to wręcz śmiesznie brzmi, ale staraj się tak myśleć, bo taką będziesz miał rzeczywistość. Jak będziesz szczęśliwy sam sobą, takie osoby spotkasz na swojej drodze i takie osoby zaprosisz do swojego życia. Dziękuję wam bardzo, moi drodzy. Do zobaczenia w kolejny piątek o godzinie szesnastej.